Część druga wywiadu Pam Gregory, astrolog, z Plejadianami. Jest to zadawanie pytań słuchaczy do Plejadian. Pam się pyta, czy możecie dać nam jakąś informację? Wiem, że to zależy od krajów, ale jak długo będzie ten lockdown trwał, ponieważ wielu ludzi bardzo się tym martwi. Przypominam, że ten wywiad jest z dwa tysiące dwudziestego roku. Plejadianie, to będzie różnie, w zależności od krajów, jak powiedziałaś, oraz będzie zależało od czasów. W niektórych przypadkach będzie on surowy, w innych lekki. Czasami będzie to sektor tylko, sektor populacji, który będzie w lockdownie, kiedy inny sektor nie będzie. Będziecie widzieć starszych ludzi, którzy nie będą chcieli wychodzić z domów lub nie będą mogli. Będzie to bardzo różnorodne. Pam, okej. Czyli sugerujecie, że będzie to dość długi okres możliwych fal tych lockdownów. Plejadianie, tak, tak, zgadza się. Będzie to falami. Czyli będą przerwy i znów będzie lockdown, i znów przerwa, i znów lockdown. Jak taka sinusoida. Pam. Czy to w ogóle się skończy w przeciągu kilku lat? Plejadianie, niezupełnie. Będzie to włączane i wyłączane. Zauważycie wzrost paniki. Pozostańcie poza paniką. Natura tu wspomaga, zwierzęta pomagają, zajmowanie się roślinnością jest dobre. Chodzi tu o pozostanie w czasie teraźniejszym. Zostańcie tu, gdzie jesteście. Nie martwcie się za bardzo o to, co się dzieje. Oczywiście, planowanie jest dobre, ale planowanie będzie bardzo trudne, ponieważ nagle pojawią się rzeczy, które pójdą w całkiem innym kierunku. Także będziecie musieli wymyślać rzecz na poczekaniu i warto tu być na takich lekkich nogach. Bądźcie lekcy, jak tylko potraficie i powiedzcie sobie, okej, znajdę sposób, aby sobie z tym poradzić. Będę myśleć, będę używać mojej energii mentalnej, aby dostroić się do mojego wyższego umysłu. Widzicie? Pracujecie z wyższymi energiami mentalnymi. Będziecie różnie prowadzeni. Jest wiele rozwiązań problemów na planecie Ziemi. Są tu rozwiązania waszych wszystkich problemów. Naprawdę wszystkich. Pam. Wow. I czy widzicie prawdziwy wzrost w formowaniu ludzkich społeczności? Plejadianie, bardzo, bardzo duży. Będzie potrzeba bycia w społeczności i czerpania radości z tego, że jest się razem, aby wspierać się razem.
aby wspierać się nawzajem. Nadal każdy będzie miał własną przestrzeń do wzrostu, jak rośliny. Mogą być w jednej dużej donicy, ale każda ma swoje własne miejsce. Im bardziej ściśnięta, tym rośnie większa. Więc każdy z Was będzie potrzebował swojego własnego miejsca, ale mimo, że będziecie mieli to swoje miejsce, będziecie chcieli być w kontakcie ze sobą nawzajem. Pomoże Wam w tym technologia, która bardzo się rozwinie. Nawet nie jesteście w stanie sobie tego wyobrazić, jak bardzo. Nastąpi to wkrótce, bo w ciągu około czterech lat od teraz. To był dwudziestego trzeciego kwietnia dwa tysiące dwudziestego, ten wywiad nagrywany, mamy dwudziesty drugi rok, czyli według tego jeszcze dwa. Pam. Wow. A co jeśli chodzi o mobilność? Bo obecnie wiele linii lotniczych jest wyłączonych, więc jak to będzie w ciągu następnych dwóch, trzech lat, abyśmy mogli łączyć się z innymi, podróżując za granicę? Czy naprawdę jesteśmy ograniczeni tylko sobą? Plejadianie. Część z Was będzie fizycznie podróżować, część zadecyduje, aby zostać w domu i będzie podróżować w internecie. Ale tak jak powiedzieliśmy, będzie dużo innowacji i wiele innych sposobów, których będziecie doświadczać, aby być w stanie łączyć się z innymi. Będzie wiele zmysłów obudzonych w Was ludziach. Do tej pory było tylko pięć sześć zmysłów, ale Wy jesteście multizmysłowi i wielowymiarowi. Wy się budzicie do tego. Widzisz sama, zawsze się nas pytacie o taki liniowy obraz, ale ten obraz nie jest liniowy. Więc jeśli pytacie się o liniowy czas, to tak, około dwa trzy lata potrwają te blokowania. Tu i tam. Najpierw będzie gorzej, później lepiej, gorzej, lepiej. Bo widzicie, to fizyczne zdrowie populacji nie jest tak, jakby to powiedzieć, gorące, czyli takie zdrowe. Wielu z Was potrzebuje podbudowania zdrowia. Przewracacie się w najmniejszej sile sztormu, tak? Pam. Tak, to prawda. I czy jest coś fizycznej natury na świecie, czego powinniśmy być świadomi? Mam na myśli duże ziemskie zmiany, zjawiska, które mogą się pojawić. Plejadianie, co masz na myśli tak dokładnie? Pam. Więc wiecie, te wielkie zmiany na Ziemi. Myślę w kontekście Urana w Byku, które mogą spowodować trzęsienia ziemi, wybuchy wulkanów czy tsunami. Plejadianie, wy zawsze mieliście takie zmiany na Ziemi, więc i teraz takie zmiany nastąpią. Ale my się nie skupialibyśmy za mocno na tym, bo i tak nic nie możecie w tym zrobić, czy pojawi się trzęsienie ziemi w miejscu, gdzie jesteście, czy nie pojawi się.
Pam, okej. I jak długo potrwa ten progresywny postęp, który nas zmienia, abyśmy mogli sięgnąć tej nowej ziemi? Czy ludzie będą go osiągać w różnym czasie i w różnym tempie rozwoju? Plejadianie. To jest bardzo dobre pytanie, Pam. Lubimy tego typu pytania. Więc jeśli wszyscy poruszacie się w swoim tempie, to wszyscy będziecie się poruszać w różnym tempie i wszyscy poruszacie się w różnych prędkościach. Wydaje nam się, że pytacie o ten punkt zwrotny, tak? Pam, tak dokładnie. Więc obecnie jesteście w środku chaosu i chcielibyśmy, abyście doświadczyli chaosu. Właściwie to chcielibyśmy, abyście go doświadczyli i szli razem z nim. Zawsze chcecie wszystko, co miłe, staranne i uporządkowane, z kokardkami w pudełeczkach, tak? Tu w ogóle było bardzo dużo śmiechu. Czy możemy w końcu mieć ten okres czasu, kiedy już się to wszystko skończy? Takie, że ludzie takie zadają pytania. I że kiedy wszyscy pójdziemy do światła? I Plejadianie kontynuują, to nie jest takie łatwe, jak wygląda. Jesteście bowiem na różnych liniach czasowych i różnych wymiarach, więc to nie jest takie poukładane, jak myślicie. Ale jeśli pytacie się nas o punkt zwrotny, kiedy mógłby nastąpić, powiedzielibyśmy, że ten idealny czas to jest około dwa lata. Mógłby być to ten punkt zwrotny. No, czyli generalnie teraz, tak? dwa tysiące dwudziesty drugi. No i chyba tak by wyglądało, nie? Lockdown zniesiony. Ciekawa jestem. No dobra, Pam mówi dalej. Wow, to cudownie. I mam jeszcze pytanie, czy są na Ziemi inne rasy, które są tak życzliwe jak wy i pomagają nam w tym czasie na Ziemi? Plejadianie, och tak, wiele, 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 wiele. Wiele ras tu pomaga tutaj, tak. Pam, cudownie. I które aspekty naszej ludzkiej natury powinniśmy rozwijać, abyśmy mogli wejść na wyższy poziom naszej duchowej ewolucji? Plejadianie, musicie rozwijać swoje własne potencjały. Każdy z Was ma coś specjalnego do dodania na tej planecie i każdy z Was musi rozwijać te potencjały. Więc cokolwiek kochacie, cokolwiek to jest, co lubicie robić, co darzycie prawdziwą miłością, niech Was prowadzi. Cieszcie się tym, realizujcie to, rozwijajcie i wzrastajcie w tym. Wykorzystujcie jak tylko możecie te Wasze dary. To jest bardzo ważne. Każdy z Was musi to robić. Każdy z Was musi znaleźć swój własny świat, swoje własne drogi ekspresji, ponieważ każdy z Was potrzebuje ekspresji siebie. To tak jak każdy kwiat potrzebuje ekspresji, aby rozkwitać. Możecie być z jednego plemienia, jak na przykład może by, możecie być różami, inni mogą być makami. Niemniej jednak, jako makowa rodzina, że tak powiemy, wciąż jesteście różnymi makami. Nie jesteście tych samych rozmiarów, nie jesteście identyczni, więc w tych samych rodzinach musicie różnicować. Musi być to różnicowanie.
I to, widzicie, was scala, ponieważ każdy z was wyraża swoje własne światło, więc każdy z was rozpala się jak świeczka. I rozświecają się kolejni i kolejni i w ten sposób rozświeca się cała ziemia. Tutaj dodam taki komentarz krótki, że chodzi o to właśnie, że jeżeli każdy zajmie się tym, co kocha i będzie żył tym, co robi i będzie świecił swoim własnym światłem i jakby każdy tak zrobił, to i zamiast szukać tego, co, jak, po co, gdzie, kiedy i, i po prostu szukać tylko, jak to się mówi, dziury w całym i zamiast siać strach, panikę, co będzie, kiedy jeszcze to nie nadeszło, to tak naprawdę cała ziemia już by świeciła. Naprawdę, już by świeciła, bo każdy zająłby się sobą, każdy by zaczął od siebie i wybierałby tylko te informacje, które służą. A jak widzimy nawet po komentarzach czasami tutaj, to jednak cały czas są te jednostki, które się skupiają, więc też dlatego ten rozwój będzie na pewno w różnym czasie, aż każdy po prostu naprawdę zajmie się sobą. Pam. Plejadianie, czy możecie nam powiedzieć, bo teraz przez tą obecną wirusową sytuację i wiele ludzi jest przepełnionych ogromnym strachem, jaką radę byście im dali, aby złagodzić ten strach, Plejadianie? Więc my rozumiemy strach i potrafimy się w niego wczuć. A wy, ludzie, robicie się strachliwi, kiedy coś się nagle zmienia i mówicie, o matko kochana, nie mogę już na niczym polegać. Więc, aby łagodzić strach, są różne metody dla różnych ludzi. Niektórzy z was znajdą pocieszenie w ogrodzie, czy rozmawiają ze zwierzętami, czy będą w wodzie. Część z was znajdzie ukojenie w pisaniu, część w muzyce, część z was będzie coś tworzyć. Część z was znajdzie ukojenie w medytacji, więc każdy z was ma swój własny sposób i może być to różnorodne, czyli jednego dnia będziecie robić coś, a drugiego coś innego. Zawsze też możecie zapytać swojego ducha z samego rana, co jest dobre dla mojego wyższego dobra. Cokolwiek to jest, daj mi to dla mojego wyższego wzrostu i moich wyższych korzyści. Powiedzcie to jako taką małą modlitwę na początek dnia. I zawsze na koniec dnia podziękujcie. Nieważne, co się w tym, w tym dniu tobie przydarzy. Podziękuj. Pam. Cudownie. Powracając do tego tematu społeczności, czyli aby sprostować to wszystko, co do tej pory powiedzieliście, czyli być szczęśliwym, obecnym, skoncentrowanym, w bańce. Czy będzie to możliwe wraz z tym postępem technologicznym dla ludzi, którzy nie chcą zaakceptować tego postępu w technologii? Czy oni będą w stanie wyjść poza system i powrócić do tej ziemi sprzed technologii i utrzymać ich życie na takim najprostszym poziomie? To jest to pytanie, które To, co ja ostatnio poruszałam. Plejadianie odpowiadają, tak, oczywiście. Czyli widzicie, każdy znajdzie swoje miejsce. I nieważne, czy technologia się rozwinie, czy nie rozwinie. Ja wolę z technologią. Ktoś z Was lubi bez technologii. Każdy będzie miał swoje miejsce, ale nie będzie wszystko jednocześnie piękne, ładne, równe dla wszystkich, dlatego że każdy z nas jest inny i przede wszystkim każdy z nas ma wolną wolę i każdy z nas może wybrać to, co on chce. I dla jednych będzie to fajne, a dla innych będzie to fajne. Każdy z nas ma inne potrzeby, więc jakbyśmy ujednolicili wszystko, to zawsze znaleźliby się ludzie, którzy nie będą szczęśliwi. A tu chodzi o to, żeby każdy kreował swoje szczęście. Pam. Cudownie. I co odnośnie zwierząt? Czy one również są w stanie wznieść się wyżej? Plejadianie. Wiele waszych zwierząt jest już całkiem wzniesionych. W większości wasze zwierzęta nie są nieszczęśliwe. Naturalnie. Nie te, które są w klatkach i są torturowane i ranione. Ale w większości, jak przyjrzycie się waszym zwierzętom, to nie są istoty nieszczęśliwe. One po prostu są. One wam pokazują, jak być obecnym w tej chwili. Pokazują wam, że są inne wymiary, do których możecie się dostroić. Niektórzy z was pięknie dostrajają się do zwierząt. Rozumieją zwierzęta, mówią do zwierząt, więc zwierzęta tak naprawdę są waszymi nauczycielami. My dosłownie pochylamy się nad niektórymi zwierzętami, tak jak wy pochylacie się nad niektórymi ludźmi w waszym świecie. Zwierzęta naprawdę pokazują wam niewinność, pokazują wam zaufanie i całą miłość, czyli to wszystko, co chcecie rozwinąć w was samych. Zwierzęta pokazują wam naprawdę to wszystko i to natychmiast. Pam. Ja zawsze myślałam o zwierzętach jako o wyższych gatunkach, Plejadianie. My nie mówimy, kto jest wyższy, czy lepszy, czy kto jest niżej od innych, ale obecnie wy ludzie naprawdę powinniście razem współpracować. I teraz macie okazję, aby to zrobić. Jeżeli czekaliście na to przez tyle lat, aby to się wydarzyło na planecie Ziemi, abyście w końcu współpracowali, to jest ten moment, abyście się zebrali i się łączyli. Tak wielu, ilu się da. To jest naprawdę cudowny czas na planecie Ziemi, ale nie jest to czas, aby mówić, co jest okropne i straszne. Oczywiście pewne trudności się dzieją, ale również dzieją się cudowne rzeczy, kochani. Pam. Plejadianie, czy zatem możecie potwierdzić, że każdy z nas na tej planecie wybrał to wcielenie, aby tu i teraz żyć w tym, co się teraz dzieje? Plejadianie. No ludzie oczywiście się z tym nie zgodzą. Będzie wielu, którzy nie będą się z tym zgadzać, ale czy ludzie sami wybrali? Nie tak, jak wy rozumiecie wybór. To nie jest tak, jakbyście szli do sklepu i powiedzieli, poproszę pięć kilogramów ziemniaków. To nie jest wybór tego rodzaju. Ale tak, to był wasz wybór, waszych dusz. Dla wielu świadomie.
Chodzi o to, że wielu ludzi jest tego świadomych. Pam. Okej. I dla tych ludzi, którzy starają się pomóc innym w tym przebudzeniu i rozwoju, czyli nauczyciele czy osoby prowadzące channelingi, co oni mogą zrobić lepiej bądź szybciej, aby pomóc ludziom wznieść się wyżej? Plejadianie. Po prostu pracować nad sobą samym. Tak bardzo jak stajesz się światłem dla świata, każdy do ciebie przychodzi i za tobą podąża. Tak jak Jezus miał swoich uczniów i osoby podążające za nim. On był światłem, był oświeconą ludzką istotą. Tu chodzi o włączenie waszego światła poprzez pomoc innym. Im bardziej pomagacie innym, tym bardziej się rozświecacie. Musicie skoncentrować się na podstawach. Potrzebujecie dobrego odżywiania, powietrza, odpoczynku, a poza tymi podstawami kontynuujcie swoją pracę i bądźcie kreatywni i róbcie to, co możecie, aby pomagać innym. Może być to coś małego. Niektórzy z Was mają majestatyczne pomysły, ale to może być coś małego po prostu. Wystarczy o kimś dobrze pomyśleć. To może być bardzo proste. Nie komplikujcie tego. Pam. Czy nasza wolność słowa będzie kontynuowana, czy będziemy musieli znajdować inne sposoby komunikacji? Plejadianie tu się mocno uśmiechali. Będziecie musieli odkryć parę innych języków, kochani. Będziecie musieli znaleźć inne użycie języków, innych użyć słów, zakodowanych słów. Teraz będzie dużo się działo w tym obszarze języka i komunikacji. No i właśnie, zobaczcie, to jest tak, że ludzie odbierają wszystko dosłownie i oceniają. Na przykład tak było, pamiętam, z Donaldem Trumpem, że głupi taki robi, robi literówki w swoich tweetach, a to były zakodowane przekazy. I moim zdaniem to się nasila i nic nie jest takie, jak przekazują nam wszelkie źródła, dlatego część e, z Was czuje, że coś jest z tym nie tak. Tak jak ja odczuwałam te działania rosyjskie i większość odbierała to za ludobójstwo, ale y, ja wiem, że to nie o to chodzi. Uważam, że to jest, to jest wszystko grubymi, naprawdę bardzo grubymi nićmi szyte. Plejadianie kontynuują. Język będzie się zmieniał dramatycznie. Nadchodzą języki różnych niuansów. Zobaczycie. Będzie wiele różnych języków. Było to całe Esperanto, które nie wystartowało. I tutaj muszę Wam powiedzieć, co to jest Esperanto. Był to taki, właściwie jeszcze nadal jest, międzynarodowy język, który został stworzony dla wszystkich ludzi na świecie, aby mogli się komunikować w jednym języku. Niestety nie stał się on powszechny i tylko około dwa miliony ludzi na całym świecie go zna i używa. I Plejadianie mówią dalej, nadchodzi wiele różnych języków, dzięki którym będziecie potrafili się różnorodnie komunikować. Przecież już istnieje język zwierząt czy ptaków. Jest wiele różnych języków na planecie Ziemi, które musicie odkryć i z nimi pracować. Pam.
A co jeśli chodzi o język światła? To właśnie to, o co nam chodzi. Język światła, język radości, język czystości, język radosnych lekcji szczerości. Jest wiele różnych języków, widzisz. Możecie używać słów, a one mają pole wibracyjne i wywierają wpływ. Ale najpierw musi być myśl. Czyli najpierw musicie pracować z myślą. Myśl jest pierwsza. To jest właśnie to, co zawsze Wam mówiłam, że uważajcie, gdzie kierujecie swoje myśli, bo myśl jest kreacją, a później dopiero słowo. Pam. I w jaki sposób nauczymy się tych języków? Czy one po prostu przyjdą do nas? Ściągniemy je z przestrzeni i zaczniemy po prostu mówić? Plejadianie. Tak. Część z Was je ściągnie, a część się nauczy. Część z Was będzie ich uczyć. Pam. Czy istnieje też smoczy język, który nadejdzie? Plejadianie. Tak, istnieje. Pam. Wow. Kolejne pytanie, które zostało zadane przez słuchaczy. Dużo się mówi o trzech dniach ciemności, czy bez internetu. Czy to nastąpi? Plejadianie. Nie. Jeżeli będą awarie elektryczności, oczywiście nie będzie internetu. Ale w jakimś innym przypadku my tego nie widzimy, więc nie wiem, skąd wam to przychodzi, kochani. Pam. Więc jest wiele komunikacji w social mediach odnośnie tego, ale to dobrze słyszeć, że to nie jest częścią tego. Tu wydaje mi się, że chodzi o to przebudzenie, czyli że to nie jest częścią tego przebudzenia i wszystkiego tego, co się teraz dzieje. Plejadianie odpowiadają, my tego nie widzimy. Pam. Okej. Czy zatem, czy to zależy od każdej osoby? Czy się wzniesie i obudzi poprzez cały proces, przez który obecnie przechodzimy? Plejadianie. I wy wpływacie na siebie nawzajem. I tu coś jeszcze powiedzieli, ale Pam jednocześnie powiedziała to z nimi i ja nie usłyszałam. Było przekłamanie i nie, nie wiem, parę razy próbowałam to odsłuchać, nie wiem, co oni tu jeszcze powiedzieli. Pam odpowiada tak. Do tych nauczycieli i tych komunikujących się z innymi na całym świecie, którzy próbują rozprzestrzenić więcej światła, staje się to bardzo istotne. Plejadianie. O tak, bardzo istotne. Każdy z was jest bardzo ważny. Każdy z was. Nie dyskryminujcie nikogo. Uważajcie, kogo dyskryminujecie, ponieważ to może być właśnie osoba, którą w tym momencie potrzebujecie. I tutaj było takie słowo użyte, discount, czyli zniżać, przeceniać. Ja tu używałam słowa odpowiednika polskiego dyskryminować, no bo, bo zniżać, żeby to nie było inaczej odebrane, bo często właśnie olewamy ludzi, czy, czy na przykład informacje, czy na przykład Plejadian, twierdząc, że jest tak, śmak, owak, oceniając to, czyli przeceniając ich, czyli dyskryminując dane osoby, czy istoty, czy tylko kogokolwiek, ale właśnie no uwielbiam to, co oni teraz powiedzieli, bo właśnie to jest to, co ja zawsze mówiłam, czyli ta rzecz może was obudzić, wystarczy jedno słowo i właśnie ta, ta jedna istota, rzecz, czy cokolwiek, czy ten moment może właśnie przyczynić się do waszego wyższego wzrostu. Dlatego tak ważne jest, aby nie oceniać, przyjmować wszystko, po prostu otwierać serce na wszystko, ale przyjmować do siebie tylko to, co z nami zarezonuje. Nasza myśl i tak skupi uwagę tylko na tym, co w tym momencie jest nam potrzebne. Zawsze tak jest. Zobaczcie, jak oglądacie film. Oglądacie film i później oglądacie go drugi raz i mówicie, kurczę, wcześniej tego nie zauważyłem, czy nie zauważyłam. No właśnie, bo myśl, bo twój umysł, twoja istota odebrała tylko to, co na ten moment potrzebowała. Ale e, później jeszcze raz oglądając dany film, najczęściej z tymi przekazami, znowu coś i znowu coś znajdujecie i znowu. No bo wtedy właśnie po kolei ona wyłapuje to, na co na dan-, dany w danym momencie potrzebuje, co potrzebne jest do dalszego rozwoju. Więc wow, ja jestem tutaj bardzo szczęśliwa, że tak wyszło, nie?